Rozmawiamy z Piotrem Wilczewskim przed jego występem na gali w Olsztynie. Piotrek, opowiedz nam o przygotowaniach, jak mijają przygotowania.
No akurat przebiegają, można powiedzieć, tak jak były zaplanowane, czyli bardzo dobrze. Zadanie jest wykonywane, można powiedzieć, w 100%. Tak jak zawsze, no tam mogą być małe potknięcia, ale to się nadgoni czy innym treningiem lub odstawi się jakiś trening, także wszystko przebiega zgodnie z planem.
Opowiedz o sparingach, z kim sparujesz?
No mam tutaj dużo sparring partnerów, moich kolegów, nowych moich kolegów, bo powiedzmy sobie szczerze, że Maciek Sulęcki, Norbert Dąbrowski są to nowe nabytki w naszej grupie, boksują, może to można powiedzieć troszeczkę inaczej, tak jeszcze amatorsko, ale powoli, powoli się przestawiają. Sparuję jeszcze z Romanem Skorupem, z Darkiem Sękiem, z Łukaszem Maćcem, także sparring partnerów mam naprawdę dużo.
No właśnie, opowiedz nam o tych dwóch nowych nabytkach, czyli o Norbercie i Mateuszu. Jak oceniasz ich potencjał? Jaki jest ich potencjał na zawodowe ringi?
Jeśli chodzi o Norberta, to tak go, można powiedzieć, w ringach amatorskich może go widziałem raz czy dwa razy. Tu go widzę na zawodowstwie. No, jest materiał, jest bardzo młody, jeszcze jest szansa przed nim, żeby coś jeszcze się, tak że powiem, przestawił z boksu amatorskiego na boks zawodowy. A to ma czas, spokojnie, bo jest młody. Mi się wydaje, że to będzie waga, nie wiem, super średnia, może junior półciężka. Także mówię, no w tych kategoriach na pewno, jeżeli jeszcze 2-3 lata poświęci się mu trener Andrzej Gmitruk, to na pewno coś może zdobyć. Jeżeli chodzi o Mateusza, mówię tu o Mateuszu Malujdzie, jak sądzę. Jest to zawodnik charakterny, ambitny, przede wszystkim walczący widowiskowo. Technicznie tam to wyszkolenie, jak z tego co pamiętam, to parę lat go widziałem do tyłu, to tam jeszcze można było coś go jeszcze, że tak powiem, przy nim popracować. Na dzień dzisiejszy nie wiem, jak on boksuje, bo go nie widziałem już ze 3-4 lata. Ale wydaje mi się, że przy takim zaangażowaniu, jaki miał wcześniej, zrobił postępy i naprawdę zrobi jakiś, mi się wydaje, no jestem pewny prawie, że zrobi wyniki w boksie zawodowym, przestawi się na ten boks zawodowy, bo to mówię, on walczy widowiskowo, a w boksie zawodowym jest to, można powiedzieć, rzecz jedna z najważniejszych.
Widzę, że masz małe zadarcie na nosie, to jest pamiątka po ostatnich sparingach.
Tak, no jak widzimy, to nie są szachy, to jest boks. Wszystko tutaj jest w każdym momencie możliwe. Jak widzimy, dostałem dzisiaj i wyszła mała kontuzja na nosie, także mam nadzieję, mam jeszcze 2 tygodnie, wszystko powinno się zagoić, tak żeby wyjść do walki sprawnym i gotowym.
To jest dopiero twój drugi występ w tym roku. Nie jesteś troszeczkę zardzewiały?
Wydaje mi się, że nie, że <laughs> nawet o tym nie myślałem, żeby to drugi występ mój w roku, ale faktycznie Nie, wydaje mi się, że nie jest. Byłem na sparingach w Niemczech, sparowałem z Karolem Balzajem, sparowałem tu jeszcze wcześniej z Mateuszem, sparowałem tu z naszymi chłopcami, kolegami. Także wydaje mi się, że nie. No, już takie robienie walk często, a krótkich, to są, te walki są w ogóle już mi niepotrzebne, już jakiś tam bilans mam wypracowany. I teraz takie, można powiedzieć, walki już długodystansowe są jak najbardziej mi wskazane.
Walkę wieczoru w Olsztynie miał mieć Mateusz Masternak, dostał kontuzji, ty będziesz walczył w tej walce wieczoru. Ta zmiana planów nie przeszkodziła ci troszeczkę w cyklu treningowym?
Wiadomo, że człowiek inaczej się nastawia, ale to jest boks. Ja już jestem starym zawodnikiem, na wszystko jestem, przynajmniej powinienem być przygotowany, na to też byłem przygotowany. Tak się stało, no, na nieszczęście Mateusza, że ma jakąś kontuzję, tam żeber czy tego ścięgna na żebrach. Boksuję ja. Wydaje mi się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wyjść w 100%, a nawet w 110% przygotowanym, zaboksować i tą walkę dobrze wygrać.
Są jakieś plany wobec ciebie w tym roku, żeby stoczyć może jakąś dużą walkę wreszcie, na którą na pewno zasłużyłeś?
No plany są, zawsze plany są, ale są w boksie, w Polsce boks zawodowy, można powiedzieć, już powoli, że tak powiem, można go nazwać boksem zawodowym, bo już mamy mistrzów świata, ale dalej są ludzie, którzy przeszkadzają temu boksowi, zamiast sobie pomagać, to sobie podkładają nogi i tak właśnie w Polsce się dzieje, dlatego na dzień dzisiejszy nie chciałbym mówić o jakichś walkach, bo po co mam mówić, a później ktoś ma mi robić jeszcze pod górkę.
Dziękuję za wywiad.
Chciałbym jeszcze powiedzieć, że zdementować, że ani razu, kiedy się wypowiadam, nigdy nie byłem po kielichu. Dziękuję ślicznie.